Egzaminator kropka p l. Kurs C plus plus. Operatory porównania. W C plus plus operatory porównania odgrywają kluczową rolę w ocenie relacji między wartościami. Pozwalają one na dokonywanie podstawowych porównań logicznych, które są podstawą decyzji programistycznych. Podstawowe operatory porównania. Równość, symbol podwójnego równa się. Operator równości sprawdza, czy dwie wartości są równe. Nierówność, wykrzyknik równa się. Operator nierówności sprawdza, czy dwie wartości są różne. Większość, symbol większości. Operator większości sprawdza, czy wartość po lewej stronie jest większa od wartości po prawej. Mniejszość, symbol mniejszości. Operator mniejszości sprawdza, czy wartość po lewej stronie jest mniejsza od wartości po prawej. Większość lub równość, symbol większości i równa się. Operator ten sprawdza, czy wartość po lewej stronie jest większa lub równa wartości po prawej. Mniejszość lub równość, symbol mniejszości i równa się. Operator ten sprawdza, czy wartość po lewej stronie jest mniejsza lub równa wartości po prawej. Zastosowanie operatorów porównania. Na ekranie widzisz przykładowe zastosowanie operatorów porównania. W pierwszym z nich zmiennej logicznej zostaje przypisana wartość porównania. Jeśli temperatura wynosi trzydzieści sześć przecinek sześć dziesiątych, wartość czy normalna zostanie ustawiona na true, w przeciwnym razie false. Kolejna instrukcja to przypisanie wyniku sprawdzenia większości. Jeśli temperatura jest większa niż trzydzieści siedem, zmienna logiczna czy gorączka otrzymuje wartość true, w przeciwnym razie false. Jako iż temperatura ma wartość trzydzieści sześć i sześć dziesiątych, zmienna czy normalna jest true, a czy gorączka false. Kolejny przykład to wykorzystanie operatora porównania do bardzo prostego sprawdzenia, czy hasło jest prawidłowe. Jeśli tak, instrukcja if umożliwi wypisanie na ekran komunikatu dostęp przyznany. Pułapki i częste błędy. Operatorom porównania w C plus plus towarzyszy szereg potencjalnych pułapek i częstych błędów, które mogą prowadzić do nieoczekiwanych zachowań programu i komplikacji w debugowaniu. Jednym z typowych i zarazem najczęściej występujących błędów jest pomylenie operatora równości z przypisaniem, czyli wprowadzenie pojedynczego zamiast podwójnego równa się. Problem w tym, że operacja przypisania zawsze ma wartość true. Stąd nasz sprawdzany w nieprawidłowy sposób warunek zawsze będzie prawdziwy. Dlatego zawsze warto dwa razy sprawdzić, czy w miejscu, gdzie chcieliśmy coś porównać, na pewno znalazły się dwa znaki równa się.
Niewłaściwe porównywanie typów zmiennoprzecinkowych. Porównywanie liczb zmiennoprzecinkowych w językach programowania takich jak C plus plus może być kłopotliwe ze względu na sposób, w jaki są one reprezentowane i przechowywane w pamięci komputera. Liczby zmiennoprzecinkowe reprezentowane są w systemie binarnym. Z tego powodu nie wszystkie liczby dziesiętne mogą być w nim dokładnie wyrażone. Na przykład liczba zero przecinek jeden nie ma dokładnego odpowiednika binarnego, więc jest przybliżana. W wyniku tej przybliżonej reprezentacji, operacje arytmetyczne na liczbach zmiennoprzecinkowych często prowadzą do małych błędów zaokrągleń. Każda operacja arytmetyczna na liczbach zmiennoprzecinkowych może wprowadzić dodatkowy błąd, a te błędy mogą się kumulować w dłuższych obliczeniach, prowadząc do większych odstępstw od oczekiwanych wartości. Na ekranie widzisz efekt uruchomienia przykładowego programu, który zmiennej x przypisuje wartość wyrażenia, które na pierwszy rzut oka powinno wynosić jeden przecinek zero. Następnie porównuje x z liczbą jeden przecinek zero. Nieoczekiwanie, jak mogłoby się wydawać, liczby te nie są równe. Warto więc unikać porównań dokonywanych na liczbach zmiennoprzecinkowych lub stosować bardziej złożone mechanizmy, jak chociażby porównanie z tolerancją błędu. Niezamierzone efekty uboczne w warunkach. Przy użyciu operatorów porównania, zwłaszcza w połączeniu z innymi operatorami, istnieje ryzyko niezamierzonych efektów ubocznych. Na widocznym na ekranie przykładzie wykorzystano operator inkrementacji, który wykona się nawet jeśli warunek nie będzie spełniony. I nie chodzi tu o to, czy w tym wypadku jest to błąd, czy nie. Taki zapis może prowadzić do nieoczekiwanych bądź niezamierzonych efektów. Starajmy się pisać proste i czytelne warunki. Porównywanie ciągów znaków. Porównanie stringów w C plus plus jest przeprowadzane leksykograficznie, czyli porównywane są kolejne znaki w stringach do momentu znalezienia różnicy. I tak dotarliśmy do końca tej lekcji. Dziękuję serdecznie za uwagę. Tymczasem, do usłyszenia.